Mogę Ci pokazać, jak możesz zacząć się leczyć bez potrzeby posiadania pieniędzy lub czasu. Możemy zakończyć choroby przewlekłe, wzmocnić układ odpornościowy i pomóc ludziom po raz pierwszy osiągnąć metaboliczną sprawność. To nasza droga wyjścia z chorób przewlekłych. Poznaj doktor Mindy Pelz, uznaną specjalistkę w dziedzinie żywienia i zdrowia funkcjonalnego, a także autorkę bestsellerów. Jest uznaną liderką w dziedzinie zdrowia alternatywnego i pionierką w ruchu postu. W tym filmie wyciągamy esencję jej nauk i podkreślamy sześć głównych produktów, które spożywa, aby wspierać skuteczną autofagię, idealnie wpisującą się w jej reżim postu. Nikt cię nie leczy, ty sam się leczysz. Dlatego musisz zacząć postrzegać ludzkie ciało jako samowystarczalny organizm, który zawsze znajduje sposoby na utrzymanie cię przy życiu. Najpierw zrozummy, czym jest autofagia. Autofagia to proces, w którym komórki zauważają brak składników odżywczych, takich jak glukoza. To mechanizm wewnętrzny, w którym komórka myśli, nic nie wchodzi, więc musimy upewnić się, że stajemy się lepszą wersją samych siebie. Komórka usuwa wirusy i bakterie. Kolejną rzeczą, którą robi, jest identyfikowanie komórek, które stają się rakowe lub starzeją się, co przyspiesza proces starzenia. Te komórki są eliminowane podczas postu, gdy nie ma glukozy ani składników odżywczych. Autofagia to naturalny proces komórkowy, w którym komórki rozkładają i recyklingują swoje własne składniki. Termin autofagia pochodzi od greckich słów auto, co oznacza sam, oraz phagy, co oznacza jeść. Zasadniczo, autofagia to sposób, w jaki ciało oczyszcza uszkodzone komórki, aby zregenerować nowsze i zdrowsze komórki. Aby autofagia mogła zajść, ciało musi być w stanie postu. Co więc dzieje się w stanie postu? Stan postu występuje, gdy poziom cukru we krwi spada na tyle, że ciało zaczyna się zmieniać. Po ośmiu godzinach zaczynasz tę zmianę. Około dwunastu godzin ciało zaczyna produkować sporą ilość ketonów, co stymuluje jasność umysłu. Ketony wyłączają hormon głodu, więc gdy przechodzisz tę transformację, jest moment, w którym nie czujesz głodu, a dzieje się to około dwanaście godzin. O godzinie trzynastej widzimy wzrost hormonu wzrostu, który spowalnia proces starzenia i pomaga spalać tłuszcz. Widzimy również, że u mężczyzn poziom testosteronu wzrasta nawet o tysiąc trzysta procent w ciągu piętnastu godzin.
Ponadto stan zapalny, mierzony za pomocą C R P, białka C-reaktywnego, maleje. Jedno z największych badań przeprowadzonych na kobietach wykazało, że po tradycyjnym leczeniu raka piersi, kobiety, które pościły przez trzynaście godzin dziennie, miały sześćdziesiąt cztery procent redukcję nawrotu raka piersi. Wszystko, co zrobiły, to pościły przez trzynaście godzin dziennie, bez zmiany diety. Badania pokazują, że po piętnastu godzinach postu wzrasta poziom hormonu wzrostu. Ten hormon jest odpowiedzialny za utrzymywanie młodości i wspomaganie spalania tłuszczu. Jeśli będziesz kontynuować post przez siedemnaście godzin, ciało wzmacnia się jeszcze bardziej, naprawiając komórki i eliminując te starzejące się. Po dwudziestu czterech godzinach całe jelito się resetuje, a komórki macierzyste jelit naprawiają wewnętrzną wyściółkę jelita. Po trzydziestu sześciu godzinach ciało sięga po uporczywy tłuszcz, zwłaszcza wokół brzucha, i zaczyna go spalać w celu uzyskania energii. Po czterdziestu ośmiu godzinach tworzą się nowe receptory dopaminy, co resetuje układ dopaminowy. A po siedemdziesięciu dwóch godzinach układ odpornościowy całkowicie się resetuje i odnawia. Wszystko to bez leków czy suplementów. Dlatego musimy przekazać tę wiedzę światu, to nasza droga wyjścia z chorób przewlekłych. Czy powinienem pościć przez siedemdziesiąt dwie godziny cały czas? Odpowiedź brzmi nie. Post na wodzie przez trzy dni, dwa razy w roku, to świetny sposób na eliminację starzejących się komórek, które przyspieszają starzenie się lub mogą przekształcić się w nowotwory. Post trwający czterdzieści osiem godzin, raz na kwartał, jest zalecany, jeśli masz wyzwania związane ze zdrowiem psychicznym, takie jak depresja i lęk, aby pomóc poprawić nastrój. Post trwający trzydzieści sześć godzin jest idealny dla osób sfrustrowanych brakiem utraty wagi. Jeśli masz trudności z utratą wagi, spróbuj pościć przez trzydzieści sześć godzin raz w miesiącu. Posty trwające dwadzieścia cztery godziny lub mniej można zróżnicować tygodniowo, w zależności od cyklu każdej osoby. Post trwający dwadzieścia cztery godziny raz w tygodniu może być cudowny. Wiele osób robi to, jedząc tylko jeden posiłek dziennie, ale nie powinny tego robić codziennie. Większość osób regularnie stosuje kombinację postów trwających od dwunastu do siedemnastu godzin, z wyjątkiem tygodnia poprzedzającego cykl menstruacyjny. Podczas postu kluczowe jest zwracanie uwagi na wybory żywieniowe. Oto sześć głównych produktów, które doktor Mindy często spożywa, aby zmaksymalizować korzyści z postu.
Pierwszy produkt, awokado, szczególnie idealne na śniadanie. Doktor Mindy uwielbia przerywać post tłuszczem. Dlaczego przerywać post tłuszczem? Ponieważ to wyłącza hormon głodu. Jeśli osoba najpierw spożyje tłuszcz i poczeka godzinę przed zjedzeniem czegokolwiek innego, zauważy, że po tej godzinie nie będzie miała ochoty na to, na co początkowo miała apetyt. Doktor Mindy często przerywa post awokado, ponieważ jest to bardzo proste. Wystarczy przeciąć owoc na pół i go zjeść. Ciekawszym sposobem, w jaki doktor Mindy spożywa awokado, jest połączenie go z probiotykami. Używa dużo kiszonej kapusty i kimchi. Bierze awokado i nakłada na nie kimchi oraz kiszoną kapustę, łącząc probiotyki z tłuszczem. To najczęstszy sposób, w jaki doktor przerywa post, ponieważ uzupełnia dobre bakterie i najpierw odżywia te korzystne bakterie, co wspomaga utratę wagi. Drugi produkt, kakao, czyli czekolada. Firma Mars przeprowadziła badania nad tym, jak czekolada wpływa na autofagię. To nie oznacza, że powinno się od razu biec po batonik Marsa. Doktor Mindy preferuje, aby sięgać po czyste źródła kakao. Kilka rzeczy, na które doktor zaleca zwrócić uwagę przy zakupie czekolady: szukać słowa kakao jako pierwszego składnika oraz masła kakaowego jako drugiego. Przy spożywaniu czekolady sugeruje wybór jak najciemniejszej, ponieważ im ciemniejsza czekolada, tym więcej zawiera kakao. Badanie nad kakao zostało opublikowane w Journal of Agriculture and Food Chemistry w dwa tysiące dziewiątym roku i przeprowadzono je na komórkach wątroby. Odkryto, że po podaniu kakao tym komórkom nastąpiła stymulacja autofagii. Trzeci produkt – kawa. Badanie opublikowane w Cell Cycle w dwa tysiące czternastym roku wykazało, że od jednej do czterech godzin po wypiciu kawy nastąpił wzrost autofagii w wątrobie, tkance mięśniowej i sercu. Doktor Mindy zaleca, aby kawa była organiczna, ponieważ pestycydy mogą powodować śmierć komórek i wprowadzać więcej toksyn do organizmu. Innym dużym problemem związanym z kawą jest to, że może zawierać dużo pleśni, więc ważne jest, aby upewnić się, że jest organiczna i wolna od pleśni. W przeciwnym razie, próbując stymulować autofagię, wprowadzałoby się toksyny, co nie ma sensu. Dla miłośników kawy doktor Mindy wyjaśnia, że można ją spożywać podczas postu, pod warunkiem, że jest to czarna kawa. Jeśli doda się olej M C T, jest to jeszcze lepsze, ponieważ przyspiesza przejście do stanu ketozy i spalania tłuszczu.
Czwarty produkt – zielona herbata. Doktor Mindy ma nadzieję, że ludzie już wiedzą, że zielona herbata jest uważana za zdrowy produkt. Jest świetną alternatywą dla tych, którzy nie chcą nadmiernej stymulacji, jaką daje kawa. Badanie opublikowane w Nutrients Journal w dwa tysiące dziewiętnastym roku wykazało neuroprotekcyjne działanie zielonej herbaty i stwierdziło, że stymuluje ona autofagię w każdej komórce, na którą działa. Jest jednym z uniwersalnych stymulatorów autofagii. Herbata bergamotowa również była badana zarówno na szczurach, jak i ludziach. Odkryto, że olej z bergamotki, jako olejek eteryczny, indukował autofagię w ludzkich neuroblastomach, które są nowotworami tkanki nerwowej. Badanie to zostało przeprowadzone w dwa tysiące czternastym roku. Piąty produkt, oliwa z oliwek, podstawowy składnik kuchni. Doktor Mindy podkreśla znaczenie upewnienia się, że oliwa z oliwek jest organiczna i nigdy nie zjełczała. Nie powinna być przechowywana zbyt długo, a jeśli zacznie źle pachnieć, zamiast stymulować autofagię, wywoła stan zapalny komórek. Kolejną zalecaną praktyką jest, aby nigdy nie podgrzewać oliwy z oliwek. Jeśli zacznie się dymić, przekształca się w tłuszcz prozapalny. Badania nad oliwą z oliwek są interesujące, ponieważ wykazują jej wpływ na białka beta-amiloid i tau, które są powiązane z chorobą Alzheimera. Przeprowadzono również badania nad oliwą z oliwek w kontekście raka, w szczególności w osteosarkomie metastatycznym. Doktor Mindy zaleca maksymalne wykorzystanie oliwy z oliwek, nawet do jednej łyżki dziennie, zwłaszcza w okresie postu. Szósty produkt, kurkumina, magiczny składnik kurkumy. Istnieje wiele sposobów na wprowadzenie kurkuminy do diety. Można posypać nią jedzenie lub dodać świeży korzeń kurkumy do soków. Doktor Mindy podkreśla, że kurkumina zwiększa autofagię w komórkach trzustki i hamuje rozwój chorób, takich jak borelioza, stymulując apoptozę i autofagię w innych komórkach. Podsumowując, doktor Mindy Pelz jasno stwierdza, konieczne jest ustanowienie długoterminowego planu stymulowania autofagii. Jeśli nie podejmie się tego wysiłku, komórki zaczną gromadzić toksyny.